Ósma. Hmm. Dzień dobry, kochani. Witam te osoby teraz w tym momencie, które oglądają, <laughs> które oglądają to spotkanie później jako nagrane, jako takie nagrane spotkanie. Witajcie serdecznie. Cześć dziewczyny. Więc e, kilka słów wprowadzenia. Postanowiłam sobie, że przez dwadzieścia jeden dni o godzinie dwudziestej będziemy się spotykali. Hello, kochana. Będziemy się spotykali na takiej wieczornej medytacji, wizualizacji. Nie całkiem codziennie, bo to będzie wtorek, środa i czwartek. Więc dzisiaj mamy pierwszy dzień takiej wspólnej medytacji, wspólnej wizualizacji, którą dla Was poprowadzę. I każdego dnia z tych dwudziestu jeden dni do piątego stycznia, czyli to będzie też na przełomie tego roku, do piątego stycznia w te dni, właśnie wtorek, środa, czwartek, będziemy się tutaj spotykali i za każdym razem będzie inna medytacja, będzie inna wizualizacja. Część z tych wizualizacji, z którymi będę się chciała z Wami podzielić, to są częściowo rzeczy, medytacje, z których korzystam pracując z moimi klientami coachingowymi. Część będzie zupełnie, zupełnie nowa, także moi klienci też będą mogli, mieli taką możliwość, żeby sobie wziąć po raz pierwszy w nich udział. I wyprzedzam też pytania, ponieważ już takie pytania do mnie dotarły. Wszystkie te medytacje będą nagrane i ja w tym momencie nadaję w trzech miejscach, na Instagramie, na Facebooku, na moim profilu oraz na YouTubie, na moim, na moim kanale. Więc w tych trzech miejscach te wszystkie medytacje będą nagrane i możecie sobie do nich po prostu wracać za każdym razem. Dla mnie, szczerze powiedziawszy, to takie duże, duże wydarzenie, ponieważ zazwyczaj spotykałam się z Wami rano, wcześnie, o godzinie siódmej.
Natomiast, e, więc wieczorem to w ogóle było dla mnie nigdy niepojęte, ale pomyślałam sobie, że jeżeli to ma być taka forma medytacji wspólnej, to to również będzie dla mnie taki moment, e, odpoczynku i relaksu po całym dniu. Te spotkania nie będą długie, one będą trwały, myślę, maksymalnie do pół godzinki. Em, czasami krócej, czasami dłużej, bo czasami te medytacje są dłuższe, czasami są krótsze, więc zobaczycie na przykład dzisiaj to, co, dzisiaj to, co zrobimy sobie wspólnie, to będzie, to będzie taka medytacja, e, relaksująca, relaksująca praktyka oddechowa, która jest, e, mega taka uspokajająca, mega tonująca, dająca dużo takiego rozluźnienia w nas, super dobra właśnie na taki koniec dnia, po takim intensywnym dniu, który, który miałyśmy. Więc ja sobie tutaj przez cały czas troszeczkę spoglądam, em, kto się tutaj pojawia, kto jest, kogo nie ma. E, za momencik sobie zaczniemy. Napiszcie mi, słuchajcie, napiszcie mi, bo mam tutaj kilka osób na Facebooku i na YouTubie, e, gdzie jesteście, gdzie jesteście, w którym medium, <laughs> że tak powiem. Mm. I może nawet w jakiej części świata, to byłoby, to byłoby bardzo, bardzo miłe. Justynka, cześć kochana, z U K, pięknie. Tak, tło jest, w końcu przygotowałam sobie jakieś takie tło, które jest powiedzmy, że neutralne, natomiast ono jest za, <laughs> za moim łóżkiem, więc cała konstrukcja. Berlin, Jola, to pewnie ty jesteś, czy to nie ty, bo nie, nie widzę wszystkich imion. Em, więc, e, cała konstrukcja jest na moim łóżku, więc się trochę chwieje. Zobaczymy, jak to wytrzymam. Musiałybyście to po prostu <laughs> zobaczyć, bo wygląda to dosyć kosmicznie. E, a jeszcze jestem bardzo ciekawa, powiedzcie mi, bo jakoś tak nie mogłam ogarnąć światła na samym początku, czy to światło nie jest za bardzo rażące, znaczy czy moja <laughs> twarz się po prostu za mega nie świeci, e, ale to już jest najmniejsze ustawienie, jakie było, a jeżeli bym to światło wyłączyła, to wtedy, wtedy będzie bardzo, bardzo ciemno. Jak wam minął dzień? Powiedzcie, <clears throat> ja miałam, ja miałam dzisiaj, e, kilka sesji, jak zawsze, e, i, e, jedna z sesji była taka bardzo, bardzo mocna i wyjątkowa, ponieważ, e, m, pracowałyśmy z, m, takim poczuciem odrzucenia, które się ciągnie przez, przez całe życie, także przeprowadzałam dziewczynę przez proces tego odrzucenia.
W efekcie <laughs> świetlista istota ze mnie. <laughs> Tak, także po to, żeby w efekcie e, mogła łatwiej i tak w większej otwartości zaakceptować siebie taką, jaką jest. Ponieważ taka, taka forma odrzucenia, którą my postrzegamy w świecie, że ktoś nas odrzuca i to nas na przykład bardzo triggeruje, tak? I to nas bardzo porusza i mamy takie poczucie, że ktoś nas nie chce, to jest bardzo, bardzo wielka szansa, że to w efekcie jest taka sytuacja, że my same siebie odrzucamy. Więc trzeba przejść przez ten wewnętrzny proces zobaczenia, skąd to odrzucenie jakby przyszło, gdzie się pojawiło, po to, żeby dojść do takiego momentu, żebyśmy my mogły siebie zaakceptować. Okej. Dobrze. Słuchajcie, to w takim razie, w takim razie będziemy sobie zaczynały, żeby za, żeby za długo nie gadać, więc te osoby, które mają ochotę zostać, dziesięć minut, tak jak powiedziałam, to będzie coś około tego. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Usiądźcie sobie wygodnie, usiądźcie sobie wygodnie, wyprostujcie plecy, zamknijcie oczy. Możecie się również położyć do tej, do tej medytacji. Natomiast istotną rzeczą jest coś takiego, żeby postarać się zachować taką nieruchomość w trakcie tej medytacji, czyli znajdź sobie taką wygodną pozycję, w której się nie będziesz kręcić. Mnie będzie dosyć trudno, ponieważ się chwieję w tym miejscu tutaj, gdzie jestem. Zamknij oczy i jak leżysz, no to w miarę się wyprostuj, jak siedzisz, wyprostuj kręgosłup. Możesz sobie wyobrazić, że tutaj z czubka głowy wyciąga cię w górę taki sznureczek, który jakby wyciąga twój kręgosłup do góry, dzięki temu cała ty się nie napinasz, tylko jakby prostujesz w ten sposób, prostujesz w ten sposób kręgosłup. Okej. I kiedy już macie taką wybraną pozycję, postawę wygodną, hmm, weźmy na początek trzy głębokie oddechy. Wdech nosem i wydech ustami. Ten wydech ustami może być dwa razy dłuższy.
I teraz wróć do swojego naturalnego oddechu i skup swoją uważność na tym, jak powietrze wchodzi i wychodzi przez czubek twojego nosa. I tylko i wyłącznie skup się przez chwilę na tym przepływie powietrza, bo to też, co dzisiaj będziemy robiły, to jest właśnie taka praktyka relaksująca, oddechowa. Teraz poczuj ciężar swojego ciała. Pozwól, aby twoje ciało opadło swobodnie na łóżku, na którym leżysz, albo po prostu na tym miejscu, na którym siedzisz. Poczuj ciężar całego swojego ciała, utrzymując wyprostowany kręgosłup. I przyjrzyj się temu, jak się czuje teraz twoje ciało. Przyjrzyj się temu, czy zauważasz jakieś napięcia na poziomie ciała, jakąś niewygodę w jakimś miejscu, może jakiś ból, jakiś dyskomfort, może opór gdzieś w którymś miejscu, w miejscu twojego ciała. Jakieś niekoniecznie przyjemne doznanie, może ciało jest zmęczone po całym dniu. I nie unikaj tych wrażeń. Wszystko, co się pojawia, jest okej. I delikatnie zwróć się w stronę tego napięcia, tego dyskomfortu, który zauważyłaś ewentualnie na poziomie swojego ciała. Zwróć się do tego doznania z akceptacją najlepiej jak potrafisz. Może to są zmęczone ramiona, może nogi, może czujesz coś na poziomie brzucha. Więc jeżeli coś takiego zauważasz, delikatnie, z miłością zwróć się, skieruj się do tego miejsca w swoim ciele. Jeżeli czujesz jakieś napięcie w oddychaniu, to za każdym kolejnym oddechem postaraj się puścić nieco tego napięcia z oddechu. Ale nic na siłę, spokojnie w rozluźnieniu. Wyobrażaj sobie, że za każdym kolejnym wydechem wydychasz to, czego nie potrzebujesz.
w rozluźnieniu. Teraz możesz zauważyć, jak myśli pojawiają się i znikają. Jak myśli pojawiają się i znikają w twoim umyśle. To jest ich natura, że one się pojawiają i znikają. I zobacz, czy możesz im pozwolić przychodzić i odchodzić. Bez zatrzymywania ich, bez łapania się ich treści. Hmm. Obserwuj swoje myśli, tak jakby były chmurami na niebie. Chmury na niebie pojawiają się, przepływają, rosną, maleją, aż w końcu w pewnym momencie znikają. I dokładnie taka sama jest natura naszych myśli. One się pojawiają i znikają. Nie są niczym trwałym, tak samo jak niczym trwałym nie są chmury na niebie. Teraz możesz skierować swoją uważność na to, co czujesz, na swoje emocje, które teraz pojawiają się. I zauważ wszelkie emocje, wszelkie uczucia, jakich w tym momencie doznajesz. I sprawdź, czy potrafisz pozwolić im przychodzić i odchodzić. Dokładnie tak samo jak myślom. Ponieważ emocje również mają taką naturę, że się pojawiają, manifestują i znikają, nie są niczym trwałym, dokładnie tak samo jak chmury na niebie. Przyglądaj się wszystkiemu, co się pojawia, życzliwie, bez oceniania, czy to dobre, czy to złe. Po prostu jest, jakie jest. Pojawia się w tej chwili i za chwilę tego nie będzie. Im bardziej się czemuś opieramy, im bardziej łapiemy się jakichś myśli, czy im bardziej się opieramy jakimś emocjom, które może niekoniecznie są przyjemne czasami, tym bardziej to wszystko w nas się utrwala.
Teraz po raz kolejny pozwól swojej uważności skupić się na swoim oddechu. Na tym, jak powietrze wchodzi, wychodzi przez czubek Twojego nosa. Po prostu naturalnie i swobodnie, nic nie wymuszając, tak jak naturalnie oddychasz. Skup swoją uważność na tym oddechu. I niech Twoja świadomość podąża za tym rytmem oddechu. Wdech i wydech, jak fale na morzu, przypływają i odpływają. Przypływ i odpływ. Oddech łączy to, co jest w środku, z tym, co jest na zewnątrz. Przez cały czas jesteśmy w przepływie pomiędzy tym, co w nas i tym, co poza nami. Nieustanny przepływ do środka i na zewnątrz, który się wydarza bez naszej żadnej ingerencji. Przez cały czas jesteśmy połączeni ze światem poprzez nasz oddech. Wdech i wydech, przypływ i odpływ. Fala przychodzi i odchodzi. W nieustannym ruchu i w nieustannej zmianie. Za każdym razem możesz użyć swojego oddechu do tego, żeby sprowadzić swoją świadomość do tej chwili tu i teraz, w której jesteś w tym momencie, poza przeszłością i poza przyszłością. Oddech jest takim narzędziem, które w każdej chwili może sprowadzić Twoją świadomość do Twojego centrum. Jest to najlepsze narzędzie, które masz do dyspozycji nieustannie i w każdej chwili, z którego możesz skorzystać. Wdech i wydech.
I za każdym razem, kiedy zauważysz, że twój umysł błądzi, może cofa się gdzieś do tego, co się kiedyś wydarzyło i zaczyna myśleć, łapać się tych myśli, które, rzeczy, które kiedyś były, a może wybiega w przyszłość i się martwi tym, co się wydarzy. Za każdym razem, kiedy przyłapiesz swój umysł na tej ucieczce, na tym błądzeniu w przeszłości lub przyszłości, skorzystaj ze swojego oddechu i delikatnie, cierpliwie skieruj swój umysł i swoją świadomość do tej chwili tu i teraz, do twojego centrum. Za każdym razem z powrotem przywołujesz swój, swoją świadomość, swój umysł do tu i teraz, do tej chwili poza przeszłością i poza przyszłością. Do tej chwili, która jest jedyna tak naprawdę, która jest, bo to, co było, to było i minęło, i już tego nie ma. A to, czego jeszcze nie ma, co nie przyszło, też tego nie ma. Jest tylko to, co jest tu i teraz. Teraz obejrzyj, obejmij swoją uważnością ponownie całe swoje ciało. Poczuj ciężar swojego ciała. Poczuj jego kształt. Poczuj, jak ono opada swoim ciężarem na krześle, na którym siedzisz, na podłodze, na łóżku, na którym leżysz. Jeżeli czujesz jakikolwiek dyskomfort, jakikolwiek ból, jakiekolwiek napięcie, upewnij się, że przez cały czas utrzymujesz otwartość na te wszystkie doznania. Upewnij się, że przez cały czas utrzymujesz otwartość na przepływające myśli, nie łapiąc się nich. Że utrzymujesz otwartość na przepływające emocje, nie łapiąc się nich, ich kurczowo. Po prostu akceptuj i przyjmuj to, co jest i co się pojawia. Wszystkie doznania, jakie się pojawiają, myśli i emocje. Pamiętaj, że każdy z nich jest częścią ciebie.
Więc zaprzyjaźnij się z nim. Ale pamiętaj też, że każde z tych doznań jest przemijające. Tak naprawdę tak samo jak ty. Jak to ciało, które się pojawiło na tym świecie i które z niego odejdzie. A jedyną trwałą rzeczą, na której się możesz oprzeć, to jest twój umysł, który to wszystko postrzega, który nie ma końca ani początku. I za każdym razem możesz używać swojego oddechu, aby sprowadzić swoją świadomość do chwili tu i teraz. Pamiętaj o tym. Wystarczy, że skupisz się na tym oddechu. Wdech i wydech. Nieustanne połączenie pomiędzy tym, co w środku, a pomiędzy tym, co na zewnątrz. Przypływ i odpływ. I twój umysł w centrum tego wszystkiego. I teraz weź jeszcze na koniec głęboki oddech. I kiedy będziesz gotowa lub kiedy będziesz gotowy, możesz otworzyć oczy. Hmm. Okej. Kochani, więc jak widzicie, to była taka krótka praktyka oddechowa, relaksująca. Jeżeli komuś przypadła do gustu, jeżeli się spodobała, to ona będzie tutaj nagrana w tych wszystkich miejscach, w których, w których była teraz nadawana. Więc jeżeli masz ochotę, możesz zawsze do niej wrócić. A ja bardzo dziękuję wszystkim osobom, które się pojawiły, które się stawiły dla siebie. I jeżeli masz ochotę, jeżeli masz ochotę, to zapraszam jutro, również na godzinę dwudziestą, na kolejną porcję wspólnej medytacji. Przypływ i odpływ, fala za falą. Tak, dokładnie. Dokładnie tak. Kochani, życzę Wam spokojnej nocy, miłego wieczoru i spokojnej nocy. Helenko, kochana, jesteś. Dobrze, zapraszam Cię serdecznie.
To jest świetne, bardzo lubię tą praktykę, tak? To jest bardzo fajna, bardzo fajna praktyka, która nie zajmuje dużo czasu, naprawdę, bo to jak widzieliście, to jest dosłownie dziesięć minut, <clears throat> natomiast daje taką, takie duże uspokojenie wewnętrzne. Hmm. I taką akceptację nas w tym przepływie. Kochani, dziękuję, trzymajcie się, miłych, słodkich snów i do zobaczenia jutro, jeżeli ktoś chce.